To. Siemano, tutaj Owocek. Jest ze mną w pokoju oczywiście. Iskrom, to mój brat.
Siemanko.
Gra właśnie w Minecrafta, ale już też w Transformice.
Znaczy wiecie, żeby na odcinku grać.
Jest dzisiaj też ze mną na Skype'ie mój kuzyn i mój kolega z klasy. Chrisek i Wampirok. Zresztą zaraz się przywitają, tylko najpierw wam chciałem pokazać, co to jest za gra w ogóle. Jeżeli chcecie zagrać naprawdę fajną grę, która wciąga, wpiszę sobie po prostu w Google Transformice. Tutaj macie napis. Po pierwsze, to żeby założyć sobie konto, nic nie musicie <laughs> płacić, to jest chyba normalne, ale po prostu żadnego e-maila też nie musicie mieć. Po prostu, że wystarczy, że wpiszecie sobie tutaj jakiś swój nick. Na przykład może być tylko jedno imię, może być tylko jedna litera wielka. Reszta musi być małe, nie może być żadnych znaków, żadnych cyfr. I nawet jak napiszecie z małej, to i tak zawsze wam da dużą. Na przykład ja teraz piszę z małej, a daje mi dużą. Patrzcie.
Można, do hasła można tylko dużą.
Do hasła można z małej wszystko.
Ej, znaczy do hasła?
Jeżeli tutaj zrobicie nick, tutaj hasło i tutaj musicie potwierdzić hasło.
Do hasła można numerki. Do hasła numerki.
Tak, do hasła można numerki. I tutaj radzę to przeczytać <laughs> nawet.
Ej, Wampirok się poszedł. Oni już jest.
Aha, spoko. Jeżeli zrobicie, klikacie wyślij. Oczywiście przynajmniej 3 litery. Ja oczywiście teraz nic tu nie wpisałem, więc ja kliknę anuluj. Oczywiście, poczekajcie chwilkę, tylko małe cięcie, bo tutaj mi się coś zwiesiło znowu. Dobrze, już jestem, to była sekundka. Jeżeli już się zarejestrujecie, tutaj wpisujecie swoje imię. Znaczy, oczywiście najpierw będziecie zalogowani od razu, ale jeżeli na drugi dzień chcecie wejść, wpisujecie swoje imię. Na przykład ja mam Owocek i hasło mam na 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 na. Oczywiście hasła wam nie podam. No i teraz widzimy, weszliśmy do gry. Jak widzicie, już ja trochę w to gram. Zobaczcie tutaj teraz. Czekajcie, zrobię znowu tak samo, bo znowu mam lagi. Zrobię tak samo jak na poprzednich 6 Nieudanych próbach nagrania odcinka. To jest w ogóle pierwszy raz, więc mogę trochę być taki <laughs> zamotany. Tutaj widzicie już 615 pierwszych miejsc, to już jest naprawdę dużo, trudno jest nabić, szczególnie kiedy jest 25 myszek, z czego połowa to są bardzo dobre osoby, czyli nie mówić inaczej. Tutaj bootcampów, czyli najtrudniejsze mapki po prostu w całej grze, naprawdę. Nie ma tam żadnego szamana, to są mega trudne mapki. Niektóre są trudne, a niektóre są bardzo łatwe, ale też nie mogą być zbyt łatwe. Oczywiście...
Ej, nie czekaj tu, bo my zapiszemy.
Dobrze, dobrze. Oczywiście, kiedy już zrobicie swoje konto, możecie wchodzić. Żeby wejść na jakiś room, piszecie r, o, o, m, room oczywiście. I room i wpisujecie swoje. Oczywiście jak piszecie byle co, to tam nie oznacza to, że musi tam być ktoś. Na przykład ja wpisałem wyfysy. Wswad. I tutaj na przykład nikogo nie ma, ale na przykład room 6, room vanilla 6.
Już możesz. Już możesz wchodzić.
Na przykład teraz jestem tutaj sam i nawet jak zbiorę serek, to się nie liczy. Serek ogólnie się liczy od dwóch myszek na rumie, a w plemieniach się nie liczy.
Myszy. Ale w plemieniach nie.
Oczywiście, żeby dojść do plemienia, ktoś cię musi zaprosić. Ja już mam swoje plemię tutaj moje, o tutaj widzimy.
Jeżeli ktoś jest chętny, pisać w komentarzach.
Tak, jeżeli ktoś jest chętny do plemienia, pisać w komentarzach.
Przyjmujemy każdego, kto jest chętny.
Tak, przyjmujemy każdego. Tutaj widzimy, to jest mój kolega ze szkoły, tutaj jest mój kuzyn, a tutaj jest mój brat. Wszyscy są oczywiście w chatce plemiennej.
Znaczy tylko 3 osoby. <laughs>
No trzy osoby w sensie, no czyli wszyscy.
No wszyscy ci, którzy nagrywają.
Oczywiście tutaj chyba wstawię pod koniec filmiku, wstawię tutaj jedno zdjęcie, bo znalazłem mapkę, która miała twarz, która wyglądała po prostu jak twarz Creepera i zrobiłem screena, muszę to wstawić. Oczywiście, jak widzicie na górze nagrywam Bandicamem, bo Fraps coś mi nie chciał działać, nie chciał ze mną współpracować.
Współpraca z tobą to beznadzieja.
Albo nawet wiecie co? Wstawię wam chyba nawet pod koniec filmu wstawię wam cały filmik, bo przy okazji, kiedy była tam mapka Creepera, to tak, właśnie tutaj widzimy, to zacząłem tańczyć Minecraft style i zacząłem śpiewać, znaczy tańczyć nie, ale śpiewać zacząłem, znaczy pisać w sensie.
Ej, Vampiro se poszedł do siebie.
Ogólnie to już nakręcam czwarty raz, dopiero przed chwilą się skapnąłem, że w żadnym nie mam głosu. Znaczy czwarty raz, teraz już jest szósty. W żadnym nie miałem głosu, po prostu no nie mogłem.
No i się okazało, że grał we dwie.
Tutaj to piórko w ogóle was na razie nie interesuje. Dopiero jak uratujecie do norki wejdzie dzięki wam tutaj 1000 myszek, to wtedy uratowanych myszek, to dopiero wtedy wam się pojawi takie coś. Będziecie mogli robić swój totem.
Ej, dobra, bo ty 10 minut będziesz tłumaczył, a ci się odcinek skończy.
Na razie to jest 6 minut. I tutaj robicie swój totem. Każdy totem jest inny. Oczywiście ja już tutaj mam swój.
Kurde, bateria.
To jest mój ulubiony totem. Robicie po prostu czerwoną tą. Nic nie widać. Ale kiedy to zrobicie? Oczywiście ja już mam ten sam, więc nie będę nic teraz robić. Kiedy to zrobicie, to naprawdę dobrze działa. Na przykład teraz mogę pójść na room... Na przykład na room Vanilla LOL. Vanilla, to jest dobre. Bo tutaj są tylko mapki takie znaczy nie zawsze z szamanem, ale najprostsze mapki, więc jeżeli ktoś zaczyna, warto grać na wanillach. Dobra, uwaga. Teraz chwilowe cięcie i będziemy już z moimi pomagierami. Dobrze.
Ziomkami.
No, z moimi ziemkami.